Natomiast jeśli chodzi o infrastrukturę drogową, którą już też jesteśmy po podpisanej umowie i mamy harmonogram realizacji, tam natomiast mieliśmy zaplanowany tak jakby cały wkład własny w 2022 roku, natomiast środki z promesy były planowane na 2023. Aczkolwiek harmonogram realizacji wykonawcy zawiera tak jakby realizację w przyszłym roku zadania, więc nawet te środki własne przenosimy na następny rok po prostu. I w związku z tym, że zmniejszają się nam tak jakby wydatki, zaraz momencik, żebym tu nie nakręciła. <laughs> Może po kolei. Dochody. Zwiększamy o 2 miliony 300 prawie 50 tysięcy złotych, w tym 2 miliony 250 to są te środki z Funduszu Inwestycji Strategicznych. 90 tysięcy to jest zwiększenie odsetek na rachunku bankowym, ponieważ wzrastają stopy procentowe, więc i środki nasze na rachunkach procentują. Zwiększenie subwencji oświatowej o 11 296 zł.
Zwiększamy o 2 miliony 300 prawie 50 tysięcy złotych, w tym 2 miliony 250 to są te środki z Funduszu Inwestycji Strategicznych.
Zwiększenie dotacji na projekt Aktywna Tablica 35 tysięcy złotych. Zmniejszenie dotacji na realizację zasiłków okresowych 66 350 zł.
90 tysięcy to jest zwiększenie odsetek na rachunku bankowym, ponieważ wzrastają stopy procentowe, więc i środki nasze na rachunkach procentują.
Zwiększenie dotacji na wypłatę dodatków dla pracowników socjalnych 13 785 zł.
Zwiększenie subwencji oświatowej o 2 miliony 300 prawie 50 tysięcy złotych, w tym na 2 miliony 250 to są te środki z Funduszu Inwestycji Strategicznych.
Zwiększenie środków z Funduszu Ochrony Środowiska na realizację czystego powietrza 20 tysięcy złotych. Środki też z Funduszu Ochrony Środowiska z tytułu udziału w karach środowiskowych 2000 zł.
90 tysięcy to jest zwiększenie odsetek na rachunku bankowym, ponieważ wzrastają stopy procentowe, więc i środki nasze na rachunkach procentują.
I w ramach właśnie zadań zleconych
Zwiększenie subwencji zwiększamy o 2 miliony 300 prawie 50 tysięcy złotych, w tym na 2 miliony 250 to są te środki z Funduszu Inwestycji Strategicznych.
środki na wydanie numerów PESEL obywatelom Ukrainy 80 063 zł oraz środki na wypłatę świadczeń mieszkańcom za zakwaterowanie i wyżywienie obywateli Ukrainy 2496 zł.
90 tysięcy to jest zwiększenie odsetek na rachunku bankowym, ponieważ wzrastają stopy procentowe, więc i środki nasze na rachunkach procentują.
Do tego jeszcze dotacja celowa dla Środowiskowego Domu Pomocy Społecznej na realizację programu Za życiem 5238 zł.
Zwiększenie subwencji zwiększamy o 2 miliony 300 prawie 50 tysięcy złotych, w tym na 2 miliony 250 to są te środki z Funduszu Inwestycji Strategicznych.
Natomiast po stronie wydatkowej zmniejszamy o 350 tysięcy właśnie wydatek inwestycyjny dotyczący budowy i modernizacji infrastruktury drogowej.
90 tysięcy to jest zwiększenie.
Zmieniamy jeszcze, może dodam, po stronie dochodów i wydatków klasyfikację związaną z realizacją zadań realizowanych w ramach Funduszu Pomocy Obywatelom Ukrainy, ponieważ weszło rozporządzenie ministra finansów zmieniające klasyfikację budżetową tak, żeby wyodrębnić te środki po stronie dochodowej, po stronie wydatkowej, więc to jest kwestia tylko przeniesienia, aczkolwiek aktualizujemy, bo mamy obowiązek w ciągu 3 miesięcy zaktualizować po prostu naszą klasyfikację budżetową. Zwiększamy też odsetki na bankowe od kredytów i pożyczek o 80 tysięcy, bo mieliśmy 220, aczkolwiek no tak sugerując, jakby te stopy zatrzymały się na takim poziomie, jak są, to te 300 tysięcy powinno nam wystarczyć. Wprowadzamy oczywiście projekt Aktywna Tablica, odzwierciedlamy po prostu te środki, które są przeznaczone tam z dotacji w odpowiednich podziałkach klasyfikacji w jednostkach naszych organizacyjnych. Zwiększamy właśnie plan na realizację budowy i modernizacji infrastruktury kulturalnej łącznie o 1 900 000, ponieważ w tym roku mieliśmy planowany wkład własny, natomiast środki z Funduszu Inwestycji Strategicznych miały być realizowane w przyszłym roku. Natomiast jeżeli wykonawca zrealizuje połowę zadania w tym roku, więc my połowę naszego wkładu przenosimy na przyszły rok, natomiast połowę środków na obecny. I w takiej sytuacji zmniejsza nam się deficyt budżetowy, więc rezygnujemy z zaciągnięcia kredytu, bo tam jak Państwo pamiętacie, mieliśmy w tym roku 700 tysięcy zaciągnąć kredytu, żeby uzupełnić planowany deficyt budżetowy, natomiast w takiej sytuacji zmniejszamy o 700 tysięcy to zaciągnięcie kredytu, przesuwamy je na razie na przyszły rok, zobaczymy, jaka będzie sytuacja finansów naszej gminy i tak dalej, to będziemy po prostu przy prawdopodobnie projektowaniu budżetu na przyszły rok będziemy widzieć, czy będzie on konieczny do zaciągnięcia, czy nie, to będziemy już to modyfikować w przyszłym roku. W każdym bądź razie Kształt budżetu wygląda następująco. Dochody 20 624 732 zł 6 groszy, dochody bieżące 17 165 669 zł 36 groszy i dochody majątkowe 3 459 062 zł 70 groszy. Natomiast wydatki 23 726 481 zł 2 grosze, z tego wydatki bieżące 17 064 766 zł 80 groszy i wydatki majątkowe 6 661 714 zł i 22 grosze. Planowany deficyt zamknął się w wysokości 3 101 748 zł 96 groszy. Planowane przychody 3 617 548 zł 96 groszy. Planowane rozchody 543 tysiące. I jeszcze właśnie macie tu Państwo odzwierciedlenie, że po prostu zmieniając poszczególne zadania bieżące, to po prostu przy okazji przekazujemy 25 tysięcy Gminnemu Centrum Kultury na refundację tak jakby wydatków z jarmarku sapieżyńskiego, ponieważ darowizna Wipaszu wpłynęła na konto budżetu gminy, więc przekazujemy ją dla Gminnego Centrum.
Jeszcze uwagi? Ale myśleliśmy, że to i tak nie jest tak często, że aż taka konieczność, więc
Zadania inwestycyjne to tak jak wspominałam już, chodzi głównie o ten Polski Ład. Natomiast jeśli chodzi o programy finansowane z udziałem środków z Unii Europejskiej, to chodzi to głównie o program Cyfrowa Gmina, ponieważ tam są głównie wydatki bieżące, natomiast gdy jakieś mamy oszczędności w jakimś zadaniu, to przesuwamy je na następne, żeby po prostu móc je wykorzystać w innej podziałce.
fundację tak jakby wydatków z jarmarku sapieżyńskiego, ponieważ darowizna Wipaszu wpłynęła na konto budżetu gminy, więc przekazujemy ją dla gminnego centrum.
Także to by było na tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. <clears throat> Czy są jakieś pytania? Wszystko jasne, tak? Zatem przystąpimy do przegłosowania. Radecka Barbara, jestem za. Panasiuk Stanisław.
Jestem za.
Ryl Juliusz. Nazaruk Janina. Głowacki Marian. Prokopiuk Leon. Maksymiuk Irena. Bebko Krystyna. Pańkowska Mirosława. Panasiuk Ewa. Podsiadły Artur. Szkodziński Waldemar. Gregorczyk Wiesław. Filipek Jerzy.
Jestem za.
Dziękuję. Zatem <clears throat> uchwała nr 35 łamane 244 łamane 2022 Rady Gminy Kodeń z dnia 26 sierpnia 2022 roku w sprawie zmian w budżecie Gminy Kodeń na rok 2022 została podjęta jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Następny projekt uchwały to jest projekt zmiany wieloletniej prognozy finansowej.
To jeszcze raz,
Pani skarbnik, prosimy.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, może rozpocznę od tego, co jest związane z poprzednią uchwałą, czyli o przesunięcie harmonogramów tych inwestycji realizowanych w ramach Polskiego Ładu. To jest edycja pierwsza, czyli o infrastrukturę kulturalną i infrastrukturę drogową. To jest to oczywiście odzwierciedlone w załączniku numer 2. Natomiast jeszcze bardzo ważna sprawa, ponieważ przeszły nam kolejne, znaczy już wspominał pewnie sekretarz wcześniej o kolejnych trzech wnioskach z Polskiego Ładu, czyli z edycji drugiej i z edycji trzeciej PGR. Nie wprowadzaliśmy tego jeszcze do wieloletniej prognozy finansowej, bo no jeszcze po prostu nie było takiej konieczności, aczkolwiek w tym momencie mamy taką okazję, ponieważ do momentu rozpoczęcia ogłoszenia zamówienia publicznego musimy w naszym tak jakby budżecie, w naszych dokumentach finansowych posiadać co najmniej nasz wkład własny, więc my odzwierciedlamy tak jakby realizację całości, czyli po dochodach w latach 2024-2025 wpływ dochodów majątkowych z tytułu promes, natomiast po wydatkach całość łącznie z naszym wkładem własnym, czyli tutaj to będzie następowało w ten sposób, że najpierw płacimy wykonawcy nasz wkład własny, czyli w przypadku edycji drugiej 5%, bo to jest infrastruktura drogowa i tam wkład własny był 5%, więc najpierw płacimy wykonawcy nasz wkład własny 5%, a potem dofinansowanie z promes po połowie. Na razie to rozbiłam po prostu, że w 23 płacimy wkład własny, w 24 połowę promesy i w 25 kolejną połowę. Na razie tak dla równego rachunku, wiadomo, nie wiadomo jeszcze jak tam wykonawca sobie zażyczy, bo być może wyjdzie, że to wszystko może na przykład w którymś roku całość się zrealizować, więc to jest wiadomo plan póki co. Termin mamy w każdym bądź razie we wniosku do końca 2025 roku, ale to jest wydłużony celowo, żeby po prostu mieć na to czas i tak samo być jakimś konkurencyjnym na rynku wykonawców, bo wiadomo, że to nie tylko my realizujemy takie zadania. Więc jeden wniosek to jest przebudowa drogi na odcinku Okrzyn-Kostomłoty, to jest droga powiatowa, o łącznych nakładach 5 milionów złotych i druga droga na odcinku Kodeń-Dobromyśl o łącznych nakładach 7 milionów złotych. I jeszcze wniosek w ramach edycji trzeciej PGR. Tu jest zadanie modernizacja infrastruktury drogowej w miejscowościach poPGR-owskich Kostomłoty, Osada i Dobratycze. I tutaj będzie realizowany chodnik w Dobratyczach i drogi wewnętrzne na osiedlu w Kostomłotach PGR.
I tu łączne zadanie w ramach programu inwestycji strategicznych to było 2 miliony złotych. I tutaj naszego wkładu było tylko 2%, czyli 40 tysięcy. Natomiast podjęliśmy decyzję, że dokumentację przygotujemy jeszcze przed ogłoszeniem przetargu, żeby dać większe, tak jakby być konkurencyjni dla wykonawców, bo wykonawca już będzie widział na gotowo po prostu, do czego ma przystąpić, nie będzie musiał sam dopiero robić dokumentacji i nie będzie to często po prostu to, że wykonawca jest odpowiedzialny też za przygotowanie dokumentacji, dodatkowo podwyższa koszty, ponieważ tak szczerze mówiąc to jest jakieś tam większe ryzyko realizacji, wydłużenie terminu i tak dalej, uzyskanie tych pozwoleń. Po drugie, mało wykonawców decyduje się na taką realizację, ponieważ no wiadomo, trzeba mieć najlepiej zatrudnionego projektanta albo mieć jakiś kontakt do dobrych projektantów, żeby to w miarę sprawnie poszło, więc dokładamy z własnych środków 120 tysięcy na przygotowanie dokumentacji, tak żeby móc do maja przyszłego roku ogłosić przetarg po prostu na realizację robót budowlanych w tym zakresie. Czyli całość zadania łącznie 2 miliony 120 tysięcy. I jeszcze tutaj tylko nadmienię, że ten załącznik numer 1, no to wiadomo, odzwierciedlone są też w pewnych pozycjach realizacja tych zadań w przedsięwzięciach i głównie aktualizacja roku 2022 zgodnie ze zmianami w budżecie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Czy są jakieś pytania? Pan skarbnik? Nie widzę. Przystąpimy do głosowania. Radecka Barbara, jestem za. Panasiuk Stanisław.
Jestem za.
Ryl Juliusz. Nazaruk Janina. Głowacki Marian. Prokopiuk Leon. Maksymiuk Irena. Bebko Krystyna. Pańkowska Mirosława. Panasiuk Ewa. Podsiadły Artur. Szkodziński Waldemar. Gregorczyk Wiesław. Filipek Jerzy.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Zatem uchwała nr 35 łamane 245 łamane 2022 Rady Gminy Kodeń z dnia 26 sierpnia 2022 roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej została podjęta jednogłośnie. Dziękuję bardzo. I przystąpimy już do kolejnego punktu, zakończenia obrad sesji. Może pan wójt jeszcze chce coś? Może są jakieś ważne komunikaty? Ktoś chciałby coś ważnego?
To znaczy owszem, szanowni państwo, 4 września będą dożynki powiatowe w Rudnikach, to jest za Międzyrzecem. Bardzo serdecznie państwa zapraszamy na 8 kolejne u nas gminne.
Także wrzesień jest bardzo takim z kolei napiętym miesiącem w te wydarzenia. 25 sami Państwo macie teraz informację, Festiwal Sękaczy, który ma się też odbyć w gminie Kodeń, ale głównie chodzi mi w tej chwili o te dożynki. Zapraszamy bardzo serdecznie. No i wszystkim chciałem też serdecznie podziękować za wsparcie i udział w jarmarku sapieżyńskim. No, wiecie, wydarzenie było naprawdę duże, są pozytywne oddźwięki, dużo otrzymujemy gratulacji, no ale wszystkim też chcę Wam podziękować za zaangażowanie i radnym, Pani Przewodniczącej i urzędnikom, no w ogóle wszystkim tym, którzy brali czynny udział przy tym. Jest sporo spraw jeszcze, ale myślę, że to nie na dzisiejszą sesję. Także dziękuję bardzo.
Najważniejsze rzeczy. Także dziękuję. Zamykam 35. nadzwyczajną sesję Rady Gminy w Kodniu. Dziękuję wszystkim za przybycie.